Witam. Dzisiaj trochę przymroziło. Znowu. Jestem zaskoczony, bo to już któryś dzień w listopadzie. To jak dziesięć lat tutaj jestem, to nie pamiętam, żeby w listopadzie były przymrozki i to kilka dni z rzędu. Także zapowiada się ciekawie, chociaż z dużej chmury może być mały deszcz. Maluszki, jak widać, się rozwijają. Wsuwają sobie marchewkę i kapuchę. Wczoraj zauważyłem, że zaczynają jeść. Ogólnie to wszystko z nimi się dość późno odbywa. One mają prawie trzy tygodnie i dopiero zaczynają jeść. E, jak hodowałem króliki w Polsce, to maluchy tak gdzieś koło czternastego dnia już trawę skubały. A tutaj nie wiem, może to ze względu na temperaturę. A co prawda nigdy w Polsce w listopadzie, w grudniu nie, nie miałem małych. Zawsze to starałem się robić na wiosnę. Gdzieś tam koło września i na tym był koniec. Tatuś sobie skacze i czeka na kolejną okazję. Myślę, że samicę będę krył znowu koniec stycznia. W połowie małe oddzielę. Dam jej chwilę luzu i wtedy pod koniec stycznia znowu ją pokryję. Swoją drogą ciekawe, czy znowu wyjdzie tyle czarnych. Ona była poprzednio kryta dwoma samcami. Ten drugi był czarny, ale że ich matka, to znaczy tego żółtego i tego czarnego, była czarna, to myślę, że maluchy poszły raczej w nią. Bo po prostu jest tutaj przewaga dominującego czarnego koloru. Przepiórki też wcinają. Faraonki. U nich jest zawsze spoko. Wczoraj je przeważyłem. Najcięższe mają już trzysta dziewięćdziesiąt gram. Także jestem bardzo zadowolony. I co ciekawe, od trzech dni pojawiają się jajka. Jedno dziennie, jak na razie. Ale jak na warunki świetlne, jakie teraz mamy, i yy, temperaturę. Wychodzi na to, że robię wszystko <laughs> lepiej niż dobrze. Bo przepiórki nie powinny się nieść w takich warunkach i te moje starsze się nie niosą. A faraonki tutaj widzę, że zaczynają mm, się nieść. I bardzo dobrze. Dzisiaj będę zakładał im lampki i założę lampki choinkowe dookoła klatki. Kurier ma przyjechać z Amazona gdzieś za dwie godziny. I założę lampki choinkowe. Czasówkę w domu. I tutaj będziemy doświetlać tymi lampkami i zobaczę, czy spowoduje to wzrost, wzrost nieśności, szczególnie u tych starszych, co bardzo by mnie ucieszyło, bo jeżeli tak by się to wszystko ładnie spięło, no to wtedy powiedzmy od stycznia mógłbym ruszyć ze sprzedażą jaj lęgowych. I to byłoby naprawdę super, żeby te ptaki zaczęły już po prostu same siebie utrzymywać. No, to jeszcze pokażę Wam małe u góry. I to na tyle będzie z tego dzisiejszego spotkania. Wylęg przepiórek został zakończony wczoraj. Doszło osiem Chińczyków. Także wszystkich razem przepiórek jest sto cztery. Nigdy tylu nie miałem. I tak jak wspominałem na poprzednim filmie, no jest to rekordowy wylęg. I za tym jednym razem wylęgło mi się więcej ptaków niż przez wszystkie razy dotychczas. To była szósta inkubacja, więc pięć było no, takich sobie. To możecie sprawdzić na filmach. Bywało, że lęgło się trzy, cztery. Było to spowodowane różnymi rzeczami. Najczęściej jajka bywały puste, te, które kupowałem tutaj na wyspach, no bo ludzie mają wywalone i sprzedają to, co po prostu mają. I to nie są w ogóle jajka lęgowe, tylko jakieś tam spożywcze. Nie mają pojęcia w ogóle o tym, co robią i tak to wygląda.
Sporo jajek przychodzi też popękanych. Do tego, no nie da się ukryć, ja też nie miałem za dużo doświadczenia, jeżeli chodzi o inkubację. Tym razem zrobiłem wszystko inaczej. No i efekt widać. Do tego jajka, które sprowadziłem z Polski, znowu mnie nie zawiodły, jeżeli chodzi o poziom zalężenia. Jeżeli ktoś z Was tam na miejscu będzie sobie szukał jajek, to polecam Andrzej. Na O L X-ie znajdziecie go na pewno. Ma bardzo dobre jajka i ptaki z nich też wychodzą super. <clears throat> One mają tutaj trochę ciasno, co prawda. Mam przyszykowany długi karton i tam za kilka dni będę je przenosił. Ale póki co jeszcze przez te kilka dni potrzymam je w jednym, no bo wiadomo, prąd też kosztuje, jakby nie patrzeć. No i muszę mieć to też na względzie. No, to będzie na tyle dzisiaj. Dziękuję jeszcze raz wszystkim oglądającym. I do następnego.